To magiczna chwila klubu przyjaciół Myszki Miki w Disney Junior. Gdy Daisy łapie balony wszystkich przyjaciół, odlatuje wraz z Minnie. Będą potrzebowały pomocy przyjaciół, by pokonać problemy w stratosferze.
Lecą Minnie i Daisy.
O!
Znajdźcie coś ciężkiego, chłopcy!
O, o, niech pomyślę. Mm.
Co to jest?
Co jest co? No, sztangielka! Ciężka słowo.
Idealna! Wrzućcie ją! Pomogło! Jak dotąd dobrze nam idzie.
Lecimy!
O, złap nas, Miki!
Pomóżcie mi je dosięgnąć. Podnieście ręce nad głowę i wyciągajcie je wysoko. Teraz wyciągnijcie je wyżej. Spróbujmy złapać Minnie. Wyciągnijcie ręce jak najwyżej. <laughs> Hurra! Złapaliśmy Minnie!
O, <laughs> dziękuję, Miki, dziękuję wszystkim.
Oju! Nie zapomnijcie o mnie!
Ojejusiu, Daisy leci do koła fortuny.
Chodźcie, trzeba ratować Daisy.
Spokojnie, Daisy, już jedziemy.
Pomóżcie nam pedałować. Pedałujcie najszybciej jak umiecie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Ale super! <laughs> Dotarliśmy do koła fortuny przed Daisy. By dotrzeć na górę, trzeba przejechać od dziesiątki aż do samej dwudziestki. Więc liczcie ze mną od dziesięciu do dwudziestu. Dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Doskonale! Udało się! Jesteśmy na szczycie koła fortuny. Świetnie liczycie! Teraz pomóżcie mi złapać Daisy.
Jestem tutaj!
Sięgajcie wysoko! A teraz wyżej. A teraz najwyżej jak umiecie. I łapcie Daisy! Łapcie! Ale super! Udało się!
Wiedziałam, że mnie nie zostawicie.
O rety!
Hurra! Juhu! Jadą!
O, uratowałeś Daisy!
Hip, hip, hurra!
Dziękuję wszystkim za uratowanie. I przepraszam, że wzięłam wszystkie balony dla siebie. Znacznie lepiej podzielić się z przyjaciółmi, niż tak dać się ponieść.
Już wiem, co można zrobić z tymi balonami.
O, lepiej uważaj, Daisy!
Zamierzam je wam rozdać. Ten dla ciebie, Miki. Minnie? Pluto? Donald? Goofy? A ten jest dla was.
Ponieważ przyjaciele pracowali razem, mogli odetchnąć pełną piersią. Brawo, moi drodzy! Wypatruj kolejnej magicznej chwili i oglądaj Klub Przyjaciół Myszki Miki w Disney Junior.